Jak bardzo środowiska antyklerykalne są wyobcowane z dziejów naszego narodu, o tym świadczy fakt zupełnej ignorancji dotyczącej obecności polskich duchownych właśnie w naszych losach. Nie tylko na dobre, ale i na złe. Jak często ta wroga nam propaganda sięgająca czasów zaborów, a potem wojny i PRL-u, fałszuje obraz tych spośród nas, którzy swoje życie w całości poświęcili Bogu, służąc ludziom. A przecież to Kościół, jak przypominał Feliks Koneczny, był od początku zawiązania naszej państwowości pierwszym i najważniejszym wychowawcą polskiego narodu. Jedną z najbardziej przejmujących kart ukazujących bezgraniczne poświęcenie kapłanów są losy wielu z nich pod okupacją, nie tylko sowiecką, ale i niemiecką. O ile ta pierwsza kojarzy się nam z orientalnym, bezmyślnym okrucieństwem, o tyle Niemców mimo wszystko skłonni byliśmy uznawać za bardziej cywilizowanych, bo należących przecież do Europy i świata zachodniego. A jednak ich stosunek do polskich kapłanów świadczy o czymś przeciwnym, jakby nigdy ani kultura europejska, ani chrześcijańska nie były ich udziałem. Jako Polacy nie potrafimy gardzić ludźmi, nawet jeśli są naszymi wrogami. Ale szczególnie obca jest nam pogarda wobec ludzi niewinnych i słabych. To, co Niemcy w czasie wojny wyprawiali z polskimi kapłanami, przechodzi ludzką wyobraźnię. Zajrzyjmy do wspomnień jednego z takich bohaterskich księży. Był to ksiądz Władysław Swoboda, przez lata związany z Pniewami w Wielkopolsce. Po wybuchu wojny był trzykrotnie aresztowany, by w końcu trafić do obozu koncentracyjnego w Dachau, z krótką przerwą na Mauthausen-Gusen. Odzyskał wolność dopiero na kilka dni przed końcem wojny. Oto kilka obrazków. Pisze: w Gusen przebywałem od 2 sierpnia 1940 roku do 6 grudnia tego roku. Przybyliśmy tam wieczorem. Pod osłoną nocy wydano kartoflankę, bijąc przy tym dotkliwie maczugami. Podchmieleni esesmani wywoływali wieczorami księży z barłogu, wmawiając im różne grzechy wobec świeckich współwięźniów, zwłaszcza młodzieży polskiej. Negatywne odpowiedzi kończyły się brutalnym biciem po twarzy i ciemieniu, także prawie wszyscy słanialiśmy się na ziemię, ogłuszeni nieludzkimi winami. Ta krótka relacja uzmysławia nam, na jakie dno upadli niemieccy żołnierze, których trudno nawet nazywać żołnierzami, jeśli tak traktowali bezbronnych kapłanów. Ale w tym wszystkim był też pewien zamysł, a nie tylko prymitywne wyżywanie się na słabych. Bo chodziło jeszcze o to, by kłamiąc kapłanów upokorzyć i to przed młodzieżą.
Właściwie oprócz fizycznego bicia pozostałe elementy walki przeciwko duchownym są nadal stosowane, jak choćby fałszywe oskarżenia czy publiczne upokarzanie. W tym wypadku na większą skalę niż w obozie, bo dzięki mediom w skali globalnej. Drugi obrazek. Kapłanów zapędzano do czyszczenia latryn po Żydach. A gdy tak szli ze skrzyniami pełnymi nieczystości, żołnierze dowcipkowali: Das ist eine Prozession. Oto procesja. Kpili nie tylko z duchownych, oni pogardzali religią. I obrazek trzeci. Uczucie głodu jak zmora dręczyło wszystkich. Wielu mówiło, chciałbym raz jeszcze najeść się do syta i umrzeć. Inni oszczędzali chleb w tygodniu, aby przynajmniej w niedzielę zaspokoić głód. Pod wrażeniem głodu widziałem często we śnie moją świętej pamięci matkę, która przygotowywała mi chleb w kuchni rodzinnego domu. Niestety po przebudzeniu okazało się, że to wszystko była złuda, a koszmarna rzeczywistość nakazywała cierpieć dla Chrystusa i Polski, albo miotać przekleństwa na wcielonych szatanów. Cierpieć dla Chrystusa i Polski, oto dewiza, bo właśnie z tego powodu tak okrutny los spotykał polskich księży, że byli wierni Bogu i nie odstąpili od Polski. To jest tylko jeden z tysięcy, dziesiątków tysięcy przykładów, jak mocno Kościół poprzez duchownych do końca i zawsze był z narodem. W imię czego i kto chce nas takiego skarbu pozbawić? Czy ten ktoś ofiarował coś Polsce, czy cierpiał za Polskę? Odpowie nam głucha cisza. Ale my nie możemy być cicho. Musimy tłumaczyć i przypominać, musimy wyrażać wdzięczność, bo właśnie dzięki tym bohaterom, siostrom i kapłanom jeszcze trwa nie tylko Kościół, ale trwa również nasz naród, jeszcze trwa Polska. Szczęść Boże.